Moi drodzy, zapraszam Was na film, filmik, nie wiem, czy będzie długi, czy krótki, w którym prze- przedstawię Wam rzeczy, które oddaję. E, Ze względu na to, iż siedzę w domu i mam sporo czasu e, na niektóre przemyślenia i niektóre rzeczy, e, to doszłam do wniosku, że sobie zrobię czystkę w kosmetykach. Zaraz Wam pokażę co i jak. Od razu mówię, że film może będzie przerywany ze względu na mój stan zdrowia, no bo będę kaszleć, kichać i tak dalej, więc jak mnie zatka czy coś, to ja muszę się napić herbatki, więc będą przerywniki, więc sorry, ale no niestety tak mam. Dobrze, zabieramy się za te wszystkie rzeczy. I tak zacznę najpierw od kosmetyków, które, no oprócz tego, które nie były w ogóle używane. One są wszystkie, wiecie, zamknięte, nieotwierane. Są też produkty z kalendarza, których no moja siostrzenica nie miała, czyli nie miała Benefitu, nie miała Nyxa. I jej podrzucę parę rzeczy, które, no ja wiem, że i tak nie będę tego używała, więc po co ma mi to leżeć. Tutaj jest tusz, który omyłkowo wzięłam, bo ja chciałam właśnie Maybelline, a wzięłam Rimmela. E, najpierw się ucieszyłam, że w sumie, a, Rimmel też może być, ale później mówię, no nie, no przecież chciałam inny, no ale nieważne. E, za to ktoś się ucieszy inny, prawda? No. Tusz Sky High też ten e, czarny. E, ten z Benefitu żel, uwielbiam go, kocham go do brwi, e, ale mam e, z kalendarza adwentowego, więc szkoda, żeby leżał. Pomadkę jedną z Eveline Variete. Korekt-, kredka do brwi, Boże, korektor chciałabym. Tak, Joko, puder. No, dwa te podkłady. I widzicie korektor. No chora jestem ewidentnie, w głowie coś innego zupełnie y, siedzi. Y, Róż z kalendarza adwentowego z Nyxa. Zostawiłam sobie ten kolor, bo myślałam, że no będzie mój, ale znam siebie i wiem, mam dwa, trzy kremowe. Ja, ja bardzo rzadko kremowe produkty używam, więc na pewno ten się będzie tak, wiecie, leżeć, leżeć, leżeć będzie i nic z tego dobrego nie wyjdzie, więc wolę y, pozbyć się go, że tak rzeknę, brzydko e, teraz. No i tak wyglądają nowe produkty, a zaraz Wam pokażę używane. No wiecie, to jest rodzina, więc wiem, że mogę y, podarować coś, co sama używałam. No i to jest następna partia Yy, linery neonowe z Wibo. No to nie jest zabawa dla mnie. Ja bardzo rzadko robię sobie kreski linerem, w ogóle czymkolwiek kreski robię sobie rzadko. E, miałam taki, sama sobie postawiłam taki challenge, nie wiem, wyzwanie, e, żeby używać kredkę na linię wodną. Oczywiście poszło jak poszło, czyli byle jak poszło. E, ta pomadka jest z, z Sephory, dostałam na urodziny e, od Sephora, ale e, nie wiem, czy ja ją chociaż raz miałam na ustach, nie mam pojęcia. To jest matowa, jest bardzo ładna. Wiem, że z tego będzie się cieszyła, bo chciała kiedyś to mieć. Ten powiększający usta. Oczywiście po, pod korektor. Start, mówiłam. Max and More, ten wstępnie uroczy rozświetlacz w sztyfcie. Kremowy cień do powiek, no bo ja, no mówię, nie lubię, nie przepadam. I ten tutaj też z Glam Shopu tutaj wrzucam. Tu mam podkład z Rimmela i tutaj też jest z Rimmela, jeszcze w starym opakowaniu, w odcieniu zero zero jeden Pearl i on jest strasznie jasny. Nie, i powiem Wam, że ja nie mam komu oddać takiego odcienia. Ona ma dużo więcej znajomych i tak dalej, więc na pewno znajdzie kogoś, komu będzie mógł, komu będzie mogła to podarować. Podkład ten, który testowałam z Nuki. Dwa róże. Yy, tak, dwa róże do oddania. Yy, ten <laughs> róż, który przez przypadek wzięłam. Yy, bronzer z, Be-, z Bell. Dwie mini gąbeczki pod oczy. Podkład właśnie ten z um, Dealza. Ogólnie on nie jest zły moim zdaniem. Jest dużo lepszy niż ten. Aczkolwiek no ja nie mam czasu, żeby się tak tym bawić, żeby go tak dokładać, klepać się. No i po prostu ja go nie będę używała, no bo nie mam czasu na to. Rozświetlacz z Red Lipstick Monster. Tutaj używaną pomadkę z Variete i ten set z Rare Beauty. I jeszcze parę rzeczy, ale zaraz Wam je pokażę. Tylko dobrze, i najpierw tak.
E,
Rozświetlacz z Rare Beauty, yy, który no moim zdaniem jest bardzo ciemny. Yy, nadałby się na cień do powiek, ale wiecie, o co chodzi? To jest tutaj. On jest bardzo piękny, jest śliczny, on robi taką taflę, ale no jako cień to ja bym go do końca życia chyba musiała używać codziennie i to grubą warstwę, więc yy, on jest bardzo taki dosyć, dosyć, zobaczcie.
Wypiekany, więc on idzie. Idzie tutaj, w ogóle tutaj też rozświetlacz z Mio. Jest też przepiękny. To jest też taki taflowy odcień, znaczy odcień, formuła taka, taką w tafle robi, więc też jest uroczy, boski, piękny. Ja uwielbiam rozświetlacze, ale już mam ich tyle, że mogłam stwierdzić, że dwa mogę śmiało, yy, że tak powiem, <laughs> wyprosić z towarzystwa. I to nie są takie jakieś byle jakie kosmetyki, nie jakieś przeużywane. Jest ich, no, są w, dobrej, w dobrym stanie i dobrej jakości. Tutaj, no, tą paletkę mogłabym umyć, ale no dobra. To jest paletka Charlotte, którą mówiłam, że będę używać, wymęczę ją, żeby ją tylko yy, zużyć. Ale no, nie, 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 to nie jest na moje nerwy. To nie jest na moje... Zresztą, znaczy widać tutaj zużycie. Tam zaraz powinno być denko tutaj, tutaj w rogu. No ale nie ma. Yy, gdzieś tam na kanale jest test tej palety. Yy, I żeby wydobyć ten blask stąd, yy, który niby jakiś tam jest, ale żeby było takie ładne, migoczące to wszystko, dodawałam yy, cień Bobbi Brown, więc no, no nie, nie, nie. Za tą cenę dwieście pięćdziesiąt złotych w cenie regularnej ta paletka chodzi. Chodziła wtedy. Yy, no nie, dla mnie, dla mnie nie. Dla mnie to nie jest, to nie jest fajny produkt, ale ogólnie wiecie, to są cienie Charlotte, więc yy, Nabla. Paletka, jedną, mam cztery, jedną stwierdziłam oddaję. Jest w takich kolorach, mogłabym rzec, że w moich. Aczkolwiek yy, z tych wszystkich czterech najmniej podoba mi się u mnie na powiece, jak wygląda, więc idzie. No i yy, paletka, którą tak właści- właściwie dla zasady trzymałam ją na pamiątkę, że jest, wiecie, z Tysia. Wygląda tak. Tak, wygląda tak. Yy, trzymałam ją, w ogóle ten cień jest boski. Yy, trzymałam ją przede wszystkim właśnie dla tego cienia i dla tych yy, neonów. No ale neony mam w Anastazji, neony też mam w Glam Shopie, więc tak doszłam do wniosku, że dobra, idzie, pożegnamy się. Yy, piękny ma ten biały, taki prawdziwy biały cień do powiek. No ale dla jednego cienia całej paletki nie będę trzymała.
Więc tak to wygląda. I jeszcze, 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 słuchajcie, ale to już będzie przed nami. Jeszcze yy, oczyszczam swoje, że tak powiem, zapasy pamiątkowe z Glam Shopu. Uh, swoje zapasy Glam Shopowe. Yy, tutaj mam yy, cienie takie pojedyncze, które gdzieś tam odzyskałam z opakowań. Jak się spodoba, to, to będzie używać, jak nie, no to wyrzuci po prostu. Yy, fuksja. Ładne te cienie są, ale no mam ich tyle, że naprawdę, słuchajcie. Yy, teraz tak, gorączka złota. Takie cienie. One są piękne, ja Wam nie będę tutaj mówić, to jest Glam Shop, słuchajcie. To są jeszcze te stare formuły, te formuły to są, to jest krem po prostu, brokat, znaczy brokat, yy, drobinki po prostu, patrzcie to. To jest tak piękne, to jest takie śliczne, że naprawdę piękne te cienie są. Ale no, ile można, ile można. Tutaj jest paletka, która nie wiem jak, jak to się stało, że ona się tak pokruszyła, no ale wiecie, te cienie są w użytku. Więc Magenta dwa tysiące dwadzieścia trzy. Klementynka, też piękny tutaj jest cień, jeden co prawda, no dwa. Ten jest piękny tutaj, bardzo ładny cień, śliczny. I ten tu na dole, o ten. To jest coś też pięknego po prostu. E, tak, i ten. I ostatnia to jest cytrynada. Ja mówiłam Wam, że to nie jest, to nie są moje kolory, ale i tak, jakby ktoś się zastanawiał, raca jest podobna do tego, ale na swatchach w ogóle nie są podobne do siebie. E, może któregoś dnia jeszcze zrobię porównanie, póki będę miała tą paletkę. E, no i tak, tak to wygląda. No tutaj jeszcze zrobię tak. To jest tak, o. Taka prawdziwa cytrynka. Piękne są te cienie. No ale mówię, nie, tej to ja nie pamiętam, kiedy używałam, chyba rok temu. No, Nie pamiętam, kiedy ja ich używałam, rok, może dwa lata temu, więc nie, tą magentę to chyba z trzy razy tylko na powiekach miałam, więc była kupiona tylko pod wpływem emocji, no bo wiecie, dwa tysiące, zobaczcie, jak to się mieni wszystko. Dlatego lubiłam kiedyś Glam Shop, naprawdę. Jedno chodząca po prostu drobineczka. No ale yy, Pod wpływem emocji, wiecie, paletka na nowy rok, kolor i tak dalej. No, ale no dobra, nieważne. Tak wyglądają kosmetyki, których się pozbywam. E, pozbywam. Po prostu oddaję w dobre ręce i wiem, że będą używane, a nie będą tam gdzieś zmarnowane, wyrzucone i tak dalej, więc nic złego się nie, z nimi nie stanie i nie zostaną zmarnowane po prostu. No dobra, to trzymajcie się ciepło. E, ja nie wiem, czy będę nagrywała, czy nie, ale może postaram się nagrać jakieś kosmetyki, gdzie, co i jakie mam, jakie sobie zostawiłam i, i co używam.